Dzięki wprowadzeniu aplikacji do organizacji e, zapanował spokój w księgowości. Gabriela Gibas-Psuturi, Żywiecka Fundacja Rozwoju. Tak, z punktu widzenia zarządu jest to wspaniałe narzędzie, ponieważ w każdej chwili, w dzień i w nocy, y, po cichutku, w kąciku mogę sobie sprawdzić, jak wyglądają wydatki poszczególnych projektów. Skróciły się wycieczki do księgowej, koordynatorzy zajęli się swoimi rozliczeniami, nawet ci, którzy nie potrafią obsługiwać Excela. Funkcjonalność, która najbardziej nam sprzyja w całym systemie dwa do dwóch, to jest możliwość weryfikacji na bieżąco wydatków projektowych bez angażowania do tego księgowości. Bardzo dobrze oceniam back office dwa do dwóch. W każdej chwili mogę o coś zapytać i dostaję gotowe rozwiązanie. Chciałabym powiedzieć wszystkim, którzy mają za dużo Exceli, duży chaos w prowadzeniu projektów i mają dużo koordynatorów, którzy niekoniecznie umieją obsługiwać Excela albo nie lubią, to do tego, żeby zapoznali się z funkcjonalnością dwa do dwóch i sobie ją kupili.